Dziś o dość kontrowersyjnej sprawie, bo zdania w tym temacie są podzielone, także przyjrzyjmy się, kto ma rację w tym sporze. A chodzi o młodego lekarza, rezydenta z Ukrainy, który jak wielu twierdzi dokonał eutanazji, która w Polsce jest nielegalna. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o sytuacji bardzo trudnej dla rezydentów w szpitalu, całej kadry lekarskiej, ale również dla rodziny pacjenta, którego, no krótko mówiąc, pozbawiono życia. Kochani, jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, zostawcie łapkę w górę pod filmem, będzie mi bardzo miło, a teraz nie przedłużając, zaczynamy. Zapraszam. W dużym skrócie chodzi o to, że rezydent z Ukrainy dał lat dwadzieścia siedem, opiekował się osiemdziesięciosześcioletnim pacjentem po operacji jelita cienkiego. Po zabiegu serce pacjenta się zatrzymało, rezydent nie podjął próby reanimacji, a sam bez konsultacji odłączył pacjenta od aparatury podtrzymującej życie. I z jednej strony mamy Polaka, też młodego rezydenta, który sprawę zgłosił do prokuratury, a z drugiej kadrę szpitala, która broni Andrija K. I choćbyśmy chcieli bronić tak jak szpital aresztowanego rezydenta, to niestety tego obronić chyba się nie da. Ale ustalmy sobie jedno, bo chodzą takie pogłoski, że to rodzina decyduje o tym, czy odłączyć pacjenta od aparatury. Może to się sprawdza jedynie w amerykańskich filmach, ponieważ w Polsce rodzina pacjenta z wyłączeniem rodziców małoletnich dzieci nie ma prawa do udzielania bądź nieudzielania takiej zgody, zarówno w zakresie leczenia, jak i pobierania narządów do przeszczepu i odłączania od aparatury w przypadku śmierci mózgowej pacjenta. No i tutaj słowo kluczowe, czyli śmierć mózgu. I tutaj mam wrażenie, może mylne, ale powiem tylko o swoich odczuciach, bo mam wrażenie niestety, że u wielu lekarzy występuje coś takiego, że jak już człowiek jest stary, to nie opłaca się go leczyć. No i wiecie, pewnie wielu z was, tak jak i ja, nie jesteście lekarzami. Jednak jeśli zatrzyma się komuś serce, jak serce przestaje bić, to płacąc składki na szpitale, chcecie mieć pewność, że lekarz przystąpi do reanimacji i będzie chciał mimo wszystko uratować ludzkie życie. W Polsce nie ma czegoś takiego jak eutanazja. Nie zabijamy ludzi tylko dlatego, żeby się nie męczyli. Od razu zaznaczę, że tu nieważne jest, czy się zgadzamy z eutanazją, czy nie. Tylko sam fakt, że w Polsce jest nielegalna i kropka. A w Polsce, jakby nie było, obowiązuje lekarzy przyrzeczenie lekarskie. I to jest wersja, która brzmi wygodnie, ale mamy też opinię szpitala. Padają oskarżenia w stronę polskiego rezydenta. Media opisują go jako kogoś, kto zwyczajnie Ma uprzedzenia do narodowości ukraińskiej, a błędem szpital określa nie samo odłączenie, bo stwierdzono, że pacjent by miał bardzo małe szanse na przeżycie, że decyzja była słuszna, a doczepić się mogą tylko do tego, że nie skonsultował tej decyzji z komisją. I niby ten Polak, który zgłosił sprawę do prokura- prokuratury, też doprowadził do śmierci pacjentki przez to, że odłączył jej karmienie dojelitowe bez uprzedniej konsultacji. I wiecie, ja wam powiem, co ja o tym wszystkim myślę. Wieszają psy na rezydencie z Ukrainy, druga połowa wiesza psy na rezydencie z Polski, a wiecie, kto według mnie jest winny tych wszystkich sytuacji? Zarząd szpitala, osoby kierujące tym przybytkiem, bo do jasnej cholery, jak to jest, że nie są w stanie w wielospecjalistycznym szpitalu wojewódzkim w Gorzowie Wielkopolskim dochodzi do takich nieprawidłowości, że każdy, kto chce, odłącza sobie człowieka od aparatury, uśmierca go i w ogóle jolo. Jak to możliwe, że są ordynatorzy, lekarze po ukończeniu wszystkich studiów, kierunków, a rezydenci w tym szpitalu mogą robić co chcą? I serio, może takie działania są według nich słuszne, spoko. Ale jak się okazuje, jest to szpital, do którego na pewno nie chciałabym trafić. Jest to miejsce, gdzie każdy sobie najwidoczniej robi co chce. Szpital oczywiście broni rezydenta z Ukrainy, a oskarża Polaka. Jednak zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz. Jeśli faktycznie wszystko byłoby zrobione zgodnie ze sztuką lekarską, a szpital w ogień by poszedł za oskarżonym, to dają do zrozumienia, że prokuratura w tym kraju nie działa. I z jednej strony może to być taka sytuacja, że sąd nie zapoznał się z, ze sprawą, ale areszt klepnął tylko dlatego, że jest zagrożenie surową karą. A prokuratura teraz na bieżąco będzie szyć dowody. No i jest to częsta praktyka, myślałam, że tylko u ziobrystów. Bo jeśli ktoś kiedyś był na posiedzeniu aresztowym, to pewnie wie, że tam są małe szanse na wyjście z tego cało. Moim zdaniem, jeśli mam być szczera, ten cały szpital zwyczajnie nie działa. Tam powinno skierować się kontrolę. Powinno się sprawdzić, co się tam dzieje. I czy życie pacjentów pod takim kierownictwem nie jest narażone? Bo bronią ukraińskiego rezydenta jak ognia, na polskim rezydencie psy wieszają, jednak to oni stworzyli taki burdel w szpitalu. I albo się boją, że wyjdzie na jaw, że nieprawidłowości jest dużo więcej niż chcieliby, żeby wyszło, albo faktycznie mają rację. Bo według szpitala w takiej sytuacji każdy lekarz ma prawo do decyzji o niepodejmowaniu czynności resuscy- resuscytacyjnych ze względów humanitarnych. Stosowanie bardzo inwazyjnego leczenia nosiłoby znamiona uporczywej terapii, uznała komisja. Jej szef, profesor Maciej Żukowski, specjalista anestezjologii i intensywnej terapii. Rozmawialiśmy ze wszystkimi uczestnikami procesu terapeutycznego i wnikliwie badaliśmy dokumentację. Wniosek jest jednoznaczny, stwierdzając zgon, Andrii K. nie popełnił błędu w sztuce medycznej.
Komisja stwierdziła jednak braki w dokumentacji medycznej i niedociągnięcia organizacyjne. Podkreśla wątpliwość. Jak to możliwe, że decyzję o zakończeniu procesu terapeutycznego Andrzej K. podjął sam? Za organizację pracy anestezjologów odpowiadają kierujący oddziałem anestezjologii intensywnej terapii i koordynator bloku operacyjnego. Odłączając pacjenta od aparatury podtrzymującej życie, Andrzej K. z nikim się nie konsultował. Tak przynajmniej zeznał przed komisją. Taką decyzję zwykle podejmuje, podejmuje konsylium. W pojedynkę nie powinien tego robić żaden lekarz, tym bardziej taki, który dopiero zdobywa specjalizację, mówi Żukowski. Podkreśla, że błąd organizacyjny, który nie podważa zasadnej decyzji medycznej. No i przyjmijmy, że szpital ma rację, ale jak może tam dochodzić do takich sytuacji? Zresztą jak sami stwierdzili, nie pierwszej, że rezydenci samodzielnie decydują o ludzkim życiu. Dla mnie, że on tego nie skonsultował z nikim, tylko stwierdził sobie sam, będąc na drugim, zaznaczam na drugim roku rezy- rezydentury, to gdzie on miał mózg? Jak on zna zasady panujące w szpitalu? Kto mu te zasady wyjaśniał? Nauczył go ktoś tego? A jeśli są to podstawy podstaw, to powinien być odsunięty od leczenia ludzi. Bo ja przepraszam bardzo, ale lekarz to jednak bardzo, bardzo odpowiedzialny zawód. Tam jak się nie stosuje do zasad ogór-, odgórnie ustalonych, może dochodzić do bardzo dużych i przede wszystkim niebezpiecznych nadużyć. Ciekawi mnie właśnie to, co znajdzie na ten temat prokuratura, bo na bank jeszcze nie mają za dużo żadnych konkretów, konkretnych dowodów, a na sprawie odwoławczej ten rezydent ma możliwość wyjść na wolność. Jednak do odpowiedzialności powinni być pociągnięci wszyscy, bo ktoś kieruje oddziałem, ktoś kieruje całym szpitalem, a tam jak widać wolna Amerykanka. Może są tam niekompetentne osoby na stanowiskach zarządzających, nie wiem, ale takiego syfu to ja nie widziałam, odkąd nie mam już na całe szczęście styczności ze szpitalem w Głogowie, bo ci to są wyłudzacze pieniędzy. Myślicie, że jak traficie tam do szpitala w Głogowie, to przy wyjściu dostajecie wypis do ręki? O nie, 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 nie. A po dwóch tygodniach dostaniecie. Jak mój tato zachorował, wyszedł z głogowskiego szpitala i musiałam go dać do szpitala we Wrocławiu, to czekałam dwa tygodnie na wypis, aż zrobiłam tam awanturę i powiedziałam, że zgłoszę ich do wojewódzkiego oddziału N F Z. I w pół godziny wypis się znalazł, a mój tata przez nich leczenie miał opóźnione. I wiecie, ja mam taki uraz do tych, co zarządzają szpitalami, bo nieraz przez nich miałam pod górkę, że uważam, że jeśli jest dobry ordynator, dobra ekipa, to byle rezydent z drugiego roku nie odważy się sam uśmiercić pacjenta. Taka jest moja opinia w tym temacie. Dobrze, że to wszystko wyszło na jaw. Mam nadzieję, że ktoś się przyjrzy tej placówce, bo to wszystko wygląda niebezpiecznie. A wychodzi na to, że jak już jesteś stary, to nie warto cię ratować.
Dajcie znać, kochani, co myślicie o e, tej całej sytuacji. Czy według Was młody rezydent słusznie został aresztowany? Czy jednak może takie dziwne, niepisane zasady panują w tej placówce? Czekam jak zwykle na Waszą opinię w komentarzach, a ja Was buziam. Pa!